Nowa beta w Stumble Guys 0.52. Słuchajcie, w tej becie jest jedna mapa, która jest bardzo rozbudowana i już znalazłem jeden błąd w tej mapie. Oglądajcie to do samego końca, jeśli chcecie się dowiedzieć, jaki to jest błąd.
Siemano gitaro, z tej strony Marcel Gitara Team. Słuchajcie, jesteśmy na becie 0.52 beta. I teraz tak, słuchajcie. Pierwsza rzecz, najnowsza, to jest coś takiego, że klikamy w misję i tutaj cele tygodniowe. Reset za 27 dni. Tutaj mamy takiego skinka fajnego za 3275 tarczy. I słuchajcie, tutaj dzienne misje, możemy je albo odświeżać, tutaj klikamy za 15 teraz i dojść do rundy drugiej, trzeciej w grach 1, ale też są inne. Dobra. Ale to, co Was na pewno bardzo, bardzo ciekawi, to nowa mapka. Zaraz Wam ją pokażę. Teraz wybierzemy sobie, a dobra, weźmy sobie takiego skina. I teraz tak, wybieramy sobie nową mapeczkę. No, możliwie dobra, ale ma jeden błąd. Zaraz zobaczcie, jaki to jest błąd, bo naprawdę, no okej, to jest beta, widzowie, więc musicie wybaczyć niestety twórcom gry za takie błędy niestety na tej becie. Ale mam nadzieję, że po tym filmie twórcy gry się poprawią ten błąd. Dobra, wiecie. I zobaczcie, nowa mapeczka Sharkmuda Triangle. I naprawdę zobaczcie najpierw, o co w niej chodzi najpierw, zanim zaczniecie cokolwiek mówić. Dobra, patrzcie, jest taki błąd, że jak tutaj wejdziemy w tą kierownicę, to przenikamy przez tą kierownicę. Zobaczcie, możemy przejść przez tą kierownicę normalnie. To jest największy błąd, jaki, no, w ogóle się wiedziałem teraz o tym. Dobra, spójrzcie. Dobra, o, tutaj też możemy przeniknąć, ale dalej nie możemy przejść. Dobra, musimy uciekać szybko z tego statku, widzowie. Jak tutaj. Dobra, i tutaj jest mniejsza szansa, że o kurde, że zatopi się ten. Dobra, i przechodzimy, słuchajcie, że się mniej zatopią te statki. I okej, słuchajcie, zostawcie lajki w górę, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnych filmach.